Nazywam się Sebastian Eichler. No, znajdujemy się w najlepszym miejscu na świecie, tak? W gabinecie doktora Kamila. Dokończ zdanie: piękny uśmiech to. Co powiedzieli najbliżsi, kiedy pierwszy raz cię zobaczyli po metamorfozie? No przeważnie jest stwierdzenie w dziewięćdziesięciu procentach: wow, nowe zęby. <laughs> Więc to jest taka pierwsza reakcja. Dopiero później następuje dialog, że dlaczego to robiłem, gdzie to robiłem, tak przede wszystkim. No ale pierwsza taka reakcja ludzi: wow, nowe zęby.